Waren die Platzierungsspiele um die Plätze 3, 4, 5, 6, 7.
No kochani, mamy wielki finał w Görlitz, Skoda Klisze Masters. Słuchajcie, brygada KS Talent jako jedyna brygada z Polski dociera do finału imprezy. Przypominam, że 15 drużyn, z czego 3 polskie, 4, przepraszam, polskie.
Meine sehr verehrten Damen und Herren, liebe Fußballfreunde, wir freuen uns auf das große Finale.
Mieliśmy tutaj Miedź Legnica, mieliśmy tutaj, kochani, Stal, Brzeg, dwie drużyny i Skorpiony Lubań, kochani.
Unsere Gäste aus Boleslawic werden anstoßen gegen den NFV Gelb-Weiß Görlitz, die erste Mannschaft im großen Finale hier auf Feld 1.
Nie znam końcowych wyników, zobaczycie z dekoracji, kochani. Natomiast przed nami ostatni, najważniejszy pojedynek. Słuchajcie, godzina jest około 13:30, czyli środek szagmy. Szkoda troszkę.
Und ein Platzierungsspiel haben wir natürlich noch.
Hello, mój przyjaciel z Görlitz, hello. We guys good?
Platz 13, 14, 15.
Super. Słuchajcie, syn pana trenera z Osik, także serdecznie pozdrawiamy.
Die Jungs aus Hochkirch gegen die Jungs aus der Bundesliga-Mannschaft Zodl auf Feld 3.
Jak pamiętacie, ta postać na naszym kanale już występowała jako zwycięzca, jako najlepszy zawodnik turnieju. Z Görlitz dostał, kochani, nagrodę. Natomiast ja będę starał się Wam w tym finale jak najmniej przeszkadzać. Skupimy się, kochani, na sportowym aspekcie. Nie będę za wiele komentował, dlatego powiem, co mam do powiedzenia teraz, kochani, a potem oddamy się kibicowaniu. No, chęć walki u chłopców jest spora. Zobaczcie, jesteśmy pierwszą drużyną, kochani, na boisku. Nie mamy jeszcze przeciwnika. Natomiast przeciwnikiem gospodarz. Będziemy grać przeciwko Gelb-Weiss Görlitz i to będzie, kochani, wielki finał, czyli mecz o pierwsze miejsce tego turnieju. Przypominam, że nie przegraliśmy dzisiaj nic w grupie. 4 mecze zagraliśmy, kochani, w grupie, potem kolejne 2 w drodze do finału i to jest nasz, kochani, siódmy mecz, czyli mecz finałowy.
Wir haben jetzt das große Finale auf Feld 1.
Jak chłopcy to zrobią, kochani, jesteśmy najlepszą drużyną
Guten Morgen. NFV Gelb-Weiß Görlitz und die Mannschaft aus Boleslawic.
o właśnie NFV.
Das große Finale wird verschlafen.
Tak, to jest ta ekipa, kochani, na żółto-czarno, żółto-biało.
Unfassbar.
Muszę powiedzieć, że bardzo wysokie, słuchajcie, bardzo wysocy chłopci, czyli już jakby siła fizyczna widzę po stronie, słuchajcie, Gelb-Weiss, także chłopcy, kochani, widzę ze sporymi warunkami fizycznymi.
Unfassbare 10 hier beim 5. Auflage Skoda Klischee Masters. Es gibt nur noch zwei Spiele. Ich sag's gern nochmal. Grün-Weiß Hochkirch gegen Spielmannschaft Wisła Zodl auf Feld 3 und das große Finale.
Jesteśmy bardzo ciekawi. Pozdrawiamy serdecznie, panie trenerze.
Hier auf Feld 1. Anstoßen wird die Gäste aus Polen, die Mannschaft von Talent Boleslawic.
No, za momencik, kochani, będziemy rozgrywać tu jeszcze ostatnie wskazówki od trenera, kochani, Rafała.
Gegner wird sein der NFV Gelb-Weiß Görlitz 1.
Dzisiaj drużynę prowadzi trener Rafał z trenerem Kacprem. Trener Kacper, kochani, to młoda osobowość, która dobija do naszej drużyny. Jest, kochani, jakby na stażu, na przyuczeniu. Kochani, jest asystentem trenera Krystiana w wielu grupach. Mamy, kochani, okrzyk. Mamy okrzyk, kochani, i mamy wejście na boisko. Słuchajcie, zobaczymy, kto zachował więcej sił. Myślę, kochani, kto lepiej poradzi sobie z tymi warunkami fizycznymi, które są. Przypominam, tutaj myślę około 50 stopni ciepła mamy, dlatego zawody zostały skrócone, kochani, czas gry do 9 minut, kochani. Natomiast 7 razy 9 to i tak 63 minuty. Kto nie grał w piłkę w takim upale, to wie, nie wie, o czym mówię. Natomiast, kochani, No, kochani, tam okrzyk wojowniczo, tam okrzyk jest, słuchajcie, spory, także widzę, że poziom, kochani, adrenaliny u chłopców jest bardzo, bardzo duży. Ja powiem szczerze, kochani, że oczywiście chciałbym wygrać tą imprezę, natomiast drugie miejsce jest to bardzo dobre miejsce. Przypominam, że większość naszych chłopców zagrała wczoraj zawody, kochani, w Ostritz, także wczoraj również sporo minut byliśmy na trawie, na słońcu, także z jednym rezerwowym, kochani, to też jest sytuacja, kochani, taka zjawiskowa, czyli no, zobaczymy, jak to się nam tu poukłada.
Wir sind gespannt. Finale. Unsere Gäste aus Polen werden anstoßen, Talent Boleslawic gegen den NFV Gelb-Weiß Görlitz.
Uwaga i zaczynamy.
Auf geht's!
Szeroko, Fabik.
Zaczynamy, kochani.
Wyżej, Gutek, wyżej. Jeszcze wyżej. Idź, Fabik. I jedź.
Jest na przebitkę piłka, kochani. Aut w tamtą stronę.
Już, Gutek niżej, Gutek niżej. Kuba, z tyłu, Kuba.
Wzajemnie, Artuś, dobrego oglądania. Jest misio, słuchajcie. Fajnie to zrobił, natomiast troszkę długo nam się z tej ziemi podnosił.
Jedź, jedź. Sebo wyżej, Sebo wyżej.
Jest czysta gra, jest czysto.
Druga, Gutek.
Jeszcze raz, daj jeszcze raz, daj jeszcze raz!
Pierwsza.
Sabuj, szybsza ta piła, szybsza, to duże chłopy są, zobacz, oni o głowę więcej od ciebie. Szybciej, Sepciu, to trzeba grać, to duże chłopaki są.
Zostań. Dawaj, już siadaj, siadaj, Sebo. Dobrze, wyjdź, Gutek.
Wracaj, Sebuś, wracaj.
Wyjdź, odcinaj linię. Dojdź, Kuba, blisko. Tak. Dawaj, Gutek, Gutek, teraz ty. I dobra. Sebo, Sebo wyżej. Sebo wyżej. I jedziesz.
Przypominam, kochani, że turniej jest U9, czyli jest dla rocznika 2006, natomiast my tu dzisiaj, kochani, jesteśmy w składzie, gdzie właśnie o Misiu 2007.
Fabik, Fabik, przejdź.
Uwaga, Misio, uwaga, uwaga, nie dajcie strzelić, nie dajcie strzelić, uwaga.
Misio, wyblok. Jedź, jedź, Sebo, idź wyżej.
Super!
Fabik, idź wyżej.
Daj, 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 patrz!
Jedź, Fabik, 1 na 1.
Ja za długo. Szkoda, kochani, uciekła nam piłeczka.
Dobra, Sebo. Fabik. Fabik. Zostań, Sebo. Stój tak, Fabik.
Hej, kochani, daleko zachodzimy, grając w finale na tej imprezie, natomiast no, apetyt, wiadomo, jest wielki.
Gutek, przejdź tu, tu lekko.
Natomiast muszę powiedzieć, że z każdą minutą jednak mi się udziela poziom emocji, jak przystało na meczyk finałowy, kochani.
Wyjdź, Gutek, wyjdź teraz, wyjdź. Sebo, Kuba. I Kacper, tak jest. I dawaj, zostajesz tu przy linii.
Brawo, Guciu, super, przerwane.
Sebo, tam już, dawaj. Kuba, chodź. Już odcinaj go, odcinaj go, Sebo. Chodź do tyłu lekko, Sebo. Już. Teraz ty, Gutek.
Aj, wracaj, wracaj.
Nieporozumienie, kochani. Gutek z Sebem za blisko gracie, za gęsto, przeszkadzacie se.
Wyskocz, wyskocz, Gutek, wyskocz! Wyżej, Sebo! Jedź, Gutek, jedź!
Sebuś!
Gutek wyżej, jedź 1 na 1!
Keine Tore bisher im großen Finale.
Czas, Gutek, czas! Jest Fabik.
Graj, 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 Guciu!
Gutek, dawaj, Gutek, odbiór!
Grajcie, trzech zostało, wracajcie!
Oski, pozycja!
Kochani, ale nawinął chłopak. Mamy 1-0. Mamy 1-0, kochani, dla drużyny z Görlitz. No ładnie sobie to nawinął, zgubił dwóch obrońców.
Und die Gelb-Weißen gehen mit 1:0 in Führung.
Trzech naszych, kochani, zostało z tyłu. Także gonimy wynik. Gonimy, nic się nie stało, gramy! Gramy swoje!
Gutek, tu trzeba podbiegać!
Słuchajcie, Sabuś.
Chodź, Kacper, Sebo! Sebo, chodź, chodź, Kacper.
Graj, Gutka!
I obróć się, jedź!
Super! Jedź, Kacper, w to! Uderz! Wracaj jeszcze, wracaj! Bracie, wyjął bramkarz, brawo Gutek, ale strzał, szybciutko, szybciutko!
Gutek!
Graj, Kacper, szybko, Gutka! Gutek, wyjdź do strzału, wyjdź do strzału! Oni cię nie znają, wyjdź do strzału, oni cię nie znają! Graj, Kacper, po ziemi, do strzału wyjdź, Gutek. Boję się, kochani, że to jednak więcej siły chyba zachowała drużyna. Brawo, ładne wejście Oskiego. Słuchajcie, więcej siły, kochani, wygląda, jakby zachowała drużyna z Görlitz. Natomiast uwaga, jest Fabik, kochani, który w takich sytuacjach... Uwaga, idź mu, Gutek, wyjdź, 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 graj, graj! Jest, brawo, Guciu, super! Wracamy do gry, brawo, Fabik, super! Ekstra! 1-1, gramy dalej. Brawo, talenty, super!
Ausgleich
Gutek! Jeszcze trzeba podkręcić.
für die Jungs.
Jeszcze jedną trzeba zrobić!
Fabik! Od razu, Fabik! Weź jeszcze chwilę na siebie, jeszcze troszkę!
Wstawaj, wstawaj, wracaj!
Kuba plecy, Kuba! Kuba! Wróć! Misiek!
Oskar strzela!
Gutek!
Oskar strzela! Uważaj, strzela!
I jedź! Jedź Kacper, jedź Fabik wyżej!
Aj! Jaj, wróć się!
Pozycja Oski!
Nie ma, ale mamy szczęście, kochani, jaki finał piękny. Nie ma, nie ma, nie ma! Nie, no nie, nie! Panie sędzio, nie! No nie! Nie wolno psuć finału dzieciom! No to teatr zrobił chłopak straszny, no patrzcie! Panie sędzio, nie wolno tak! Kochani, no kiedyś nas na tej Skodzie już pokrzywdzili, nie wolno, nie, to jest, kochani, raz, że nie w świetle bramki.
Ich glaube, das ist der erste 9 Meter in diesem Turnier und der ausgerechnet im Finale.
Słuchajcie, to nie wolno czegoś takiego robić, kochani, absolutnie. To sami ocencie, zobaczcie, ja już nie będę nic komentował, bo ja opinii sędziego, kochani, nie lubię podważać, natomiast no pewne rzeczy, gramy z gospodarzem, <laughs> kochani, no sami ocencie, dobra?
Und die Gelb-Weißen, sie führen mit 2:1.
Mi osobiście, powiem wam szczerze, jakby przechodzi troszeczkę entuzjazm do tego finału, kochani, <laughs> i do tej imprezy, także uwaga, no nic, jeszcze walczymy, ale powiem wam szczerze, czuję się troszkę pokrzywdzony, kochani,
Weź na siebie, Fabik! Szeroko! Jedź Kuba, jedź, jedź! Jedź Gutek!
w takim meczu.
Szeroko Kacper!
Nie jest zawodnikiem w meczu, ale nie jest pod meczem, siedzi i gryzie paznokcie, nie?
Kogoś, kto chodzi po boisku.
No powiem wam, mimo wszystko, kochani, no szkoda mi całej tej sytuacji, <laughs> kochani. Nic, trudno, no taka jest piłka, pewnie emocje mi przejdą, kochani, i potem przyznam rację, natomiast no w tym momencie tak czy inaczej, kochani, znowu jest jeszcze za środkę, Kacper, dojść do piłki, nie wolno za połowę od bramkarza. O, już myślę, że uciekł nam, kochani, ten mecz, także szkoda troszeczkę.
Kuba jest! Oski, Kuba jest! Jedź Kuba! Gutek, Fabik!
Gutek, jedź! Zróbcie to! Zróbcie to jeszcze, Gutek, jedź!
Tak, Fabik!
Wir sind in der letzten Spielminute des Finales.
Brawo, Fabik, wracamy do gry, super!
Und in diesem sehen die aus Bolesławiec aus zum 2:2.
Jeszcze jedna! Bierzcie piłkę, piłkę, Gutek! Piłkę gramy! Jeszcze jedna! I Kacper tam i z powrotem gramy! Jeszcze jedna, brawo!
Weź na siebie sam, Fabik!
Brawo, jeszcze jedna! Jedziemy!
Usiądź Fabik, usiądź na nim! Spokojnie! Fabik, na połowę wejdź, Fabik! Szeroko, Kuba! Spokój!
Super! Idźcie, puść go! Nie!
Super!
Nie! Ale kochani. Brawo! Brawo, Kuba! Super! Brawo! Troszkę lekka ta piła, kochani, przepraszam za poziom emocji.
Den Abpfiff der Partie überlasse ich dem Referee.
Jednak to jest finał, to jest piłka. Ja was najmocniej za ten poziom emocji przepraszam. Natomiast tak czy inaczej, no zdania nie zmieniam, kochani. Rozmawialiśmy z organizatorami, że pole karne tu jest bardzo długie, natomiast rzuty karne jakby... Jedź, Gutek, jedź! Jedź, Gutek! Jedź! Wracaj!
Dojdź, Gutek, dojdź! Gutek, dojdź i kasuj! Dojdź i kasuj, jeszcze Max ciebie.
Brawo, Guciu.
Tak jest, Gutek. Zostań tam. Zostań z siebie Max daj.
Tam bym nie gwizdnął, rzut wolny bym gwizdnął, panie sędzio, ale karnego nie. Sam mówiłeś, że to musi być w świetle bramki.
Gutek, Gutek.
Pan arbiter, kochani, po polsku rozumie, dlatego że to nasz urodzony, kochani, tutaj w Görlitz, polskojęzyczny, kochani, z Niemiec, kochani, czyli nie wiem, czy mogę powiedzieć Polo-Niemiec. Mamy dogrywkę albo karne. Karne czy dogrywka?
Wie gestern
Karne. Będziemy mieć, kochani, karne. Widzieliście, drużyna karne wykorzystuje dobrze.
Entscheidung vom Punkt. Bitte auf die Zuschauerseite schießen, 3 Schützen von jeder Mannschaft.
Natomiast zobaczymy, jak dzisiaj dysponowana jest drużyna. Zobaczymy, jak dysponowany jest. Daj im pić.
Ale kurwa druknął karniaka.
9 Meter Entscheidung
No,
Sebo, głośno mów o tym.
vom Punkt zwischen
Piona.
znaczy tak, myślę, kochani, że ten karny jakby nie powinien mieć miejsca i tutaj, kochani, w żaden sposób byśmy nie chcieli bronić gospodarzy czy pana sędziego, który jest gospodarzem.
unseren Gästen von Talent Boleslawiec und unseren Gelb-Weißen.
Natomiast nawet miejsce, w którym miał miejsce przestępstwo piłkarskie, czyli przewinienie, które odgwizdał pan sędzia, nie było w świetle bramki. Była taka zasada, że tam będą rzuty wolne.
Bitte die anderen Spieler, die nichts auf dem, aber auch gar nichts auf dem Platz zu suchen haben, bitte, ihr könnt gerne hinter das Tor gehen, so wie die Erwachsenen hinter das Tor.
Natomiast troszkę przyaktorzył chłopczyk, kochani. Myślałem, że w tej grupie wiekowej rzadko się aktorstwo trafia, natomiast widzę, że wśród tych, kochani, dobrych, poselekcjonowanych drużyn jednak takie rzeczy, kochani, czasami mają miejsca.
Es wird auf das Tor, auf die Haupttribüne geschossen, auf die große Haupttribüne hier im
Także my będziemy teraz, kochani, rozstrzygać o losach turnieju w rzutach karnych. Przyznam szczerze, że bardzo nie lubię tej formy, natomiast będę z wami i ten moment jakby dogramy do końca.
kühnsten Stadion des Landes.
Także do zobaczenia w rzutach karnych.